Witajcie smakosze! Dzisiaj nastawię nalewkę z czereśni. Jest to jedna z moich ulubionych nalewek. Mam na nią kilka przepisów, a dzisiaj pokażę ten najprostszy. Na pierwszy etap przygotowałam półtora kilograma bardzo dojrzałych, słodkich czereśni i półtora litra alkoholu. Z tym, że mam tutaj pół litra spirytusu dziewięćdziesięciosześcioprocentowego, siedemset mililitrów wódki czterdziestoprocentowej i trzysta mililitrów przegotowanej zimnej wody. Co w sumie daje alkohol o stężeniu około pięćdziesiąt procent. W drugim etapie będzie potrzebny cukier i sok z cytryny. Wszystkie proporcje podaję w opisie pod filmikiem. Czereśnie dokładnie myję i usuwam ogonki. Przebieram je też dokładnie. Wszystkie owoce, które są w jakiś sposób uszkodzone, wyrzucam. Na nalewkę owoce muszą być bardzo dojrzałe i zdrowe. Przebrane, umyte i ocieknięte z wody czereśnie wrzucam teraz do słoja. I teraz wlewam wodę oraz wódkę i spirytus. Słój zakręcam i ustawię go w ciepłym miejscu. Owoce będą się macerowały w alkoholu przez miesiąc. Co dwa dni będę tym słojem potrząsać. Przez prawie pięć tygodni czereśnie macerowały się w alkoholu. Teraz je odcedzę. Zobaczcie, jaki teraz mają kolor. Alkohol wyciągnął z nich całą barwę. Ocieknięte owoce przerzucam do słoja. Nastaw alkoholowy wleję do słoja.
Słój zakręcam i odstawię go w ciemne i tym razem chłodne miejsce. Natomiast do czereśni teraz dodam cukier oraz wyciśnięty sok z cytryny. Cytrynę zawsze warto trochę poturlać po desce, wówczas uzyskamy z niej więcej soku. Sok dolewam do czereśni. Słój zakręcam, wstrząsnę nim, aby cukier dobrze otoczył czereśnie i wstawiam go ponownie w ciepłe miejsce, aby cukier się całkowicie rozpuścił. Czereśnie stały zasypane cukrem dwa tygodnie. Cukier co prawda rozpuścił się już po tygodniu, ale zostawiłam jeszcze na tydzień dodatkowo, aby także sok przeszedł do syropu z czereśni. Teraz te czereśnie odcedzę. Widać, jak te czereśnie się pokurczyły, czyli oddały swój cały sok. Te czereśnie odkładam na bok, nie będą już potrzebne. Syrop wleję teraz do nastawu alkoholowego. I tak przygotowaną nalewkę zostawiam teraz na tydzień, żeby się troszkę sklarowała. Po tygodniu nalewkę z czereśni porozlewam do butelek. No i oczywiście tak ponalewam we wszystkie butelki. Butelki z rozlaną czereśniówką teraz zakręcam. Z podanych składników wyszło mi pięć butelek, czyli dwa i pół litra nalewki. I wyniosę teraz tę nalewkę do ciemnej i chłodnej piwnicy. Po około trzech miesiącach będzie już dojrzała i będzie się można nią delektować. Ale oczywiście, jeśli ktoś wcześniej się skusi, to nic się złego nie stanie. Kolor nalewki zależy od koloru użytych czereśni. Z ciemniejszych owoców nalewka jest bardziej wartościowa. Owoce czereśni zawierają dużo potasu, dlatego tę nalewkę szczególnie warto polecić osobom, które chorują na nerki, serce i choroby reumatyczne. Mmm, jest przepyszna. Dzięki temu, że owoce macerowały się z pestkami, ma ona niesamowity smak i aromat. Super! Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę na zdrowie.